Tylko pięć widzów będzie.
A może jeszcze Blaze It kupicie, będziecie pić.
No Blaze, ja już zamówiłem Blaze It, przyjdzie.
Aż piszę w głowie, co to jest.
<laughs>
Blaze.
To jest Blaze.
To jest Blaze It.
To jest polska nazwa.
Byle E J Z I T.
Blaze.
Blaze It.
Fnatic kontra Virtus Pro?
Blaze It.
Blaze?
Byle E J Z I T.
Byle...
Kurwa, nie wierzę.
O nie, To się nie stało.
Ja pierdolę, to się nie dzieje, no! To się nie dzieje, no!
Aha, trollowaliście mnie. Ja...
Ja pierdolę.
Ja kompletnie nie wiedziałem, co jest ten Blaze It.
Dziecko ze szlugiem puści.
Tak właśnie.
O mój Boże!